Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Izaka. I dzisiaj w Izaku sobie zagramy challenge'a. Nie wiem, Demomana zagramy sobie, bo kurde no. Te wybuchowe rzeczy, jakiś Suicide King, o kurwa, czy ja strzelam bombami? Okej, ciekawe. Jest śmieszny challenge, szczerze powiedziawszy. Bardzo śmieszny. Dobra. Okej, czy po prostu strzelam bombami? Spoko. Daj się to zajebiste. No, jak mówiłem. A co robi to Q? A, no, no, a. A, bez kitu. Czy mogę spacją? No, spacją. Sobie wybuchnąć te... Ej, to jest zajebiste, kurwa, jest, a nie chujowe. Same bomby mam. Lol. A jak mogę wam strzelić? Nie wiem. Dobra, no idziemy dalej w takim razie. No spoko, nie? Czy nie muszę nawet timingów mieć jakichś specjalnych. Po prostu ten, bije spacyjka, nie? O, i właśnie o to mi chodziło. Secret Rooma. Wchodzę i wchodzę. Rozwalam wszystkie grzybki w takim razie, bo jest szansa, że jakiś fajny item z nich dropnie i się wyjebałem. Zobacz, z pigułce fajnego, uwaga, piguła.
One makes you smile.
Jestem mniejszy niż zajebiście. Tam. Okej, ja pierdolę, dawaj. To i lecimy tak o. Kurwa mać, mam cztery soule teraz. Zajebiste sprawy.
No daj mi to. O stary, to jest free kurwa ten. Free rzeczy normalnie, pa. Pyk. dwadzieścia pięć minut, no ideolo. Wszystko free, dawaj to. Już down, tears up. No, tears up, no to są bomby po prostu. Yo. Powiem tak, ten challenge nawet nie jest kurwa challenge'em dla mnie. Jest to dla mnie ułatwieniem gry po prostu. No. Ja pierdolę, co to było, co to było. No, ale to było fajne. No, bo i tak większość mobów ginie na hita. Także więc to jest jakby plus po prostu. Żegnam. Proszę bardzo, kluczyk. Hmm. Open trapdoor. Dawaj. Jakieś fajne temki tu będą. Ach, no to jest wszystko prze ten, przecenie pojebana cena. Więc robimy tak, pójdziemy no właśnie tu, ziomka wywalimy. To też sobie wybuchniemy i pójdziemy sobie po mianowicie, no idziemy tu po prostu. Dobra. No tak wejść i wejść sobie, lol. Lol. Lol, tyle serduch. No, lecimy jeszcze dalej. O, żegnamy i chyba idziemy no tutaj na bossa, nie? Pa, pa. Szkoda, że nie mogę jakkolwiek tych serduszek użyć. Dobra, nie biorę, albo w sumie nie biorę, wyjebane. Idę dalej. Speedrun taki lekutki robimy dzisiaj. Bo tak o, chce mi się. Od razu bym Worda użył, szczerze powiedziawszy, no. Dziękuję. Co my tu mamy? O ja pierdolę, tyle kasy, to jest pojebane. O, Lucky Pen. Penny.
Proszę bardzo. I co my tu mamy? Deal double damage. Familiar. Eee, to chujowo się wydaje. Oj to. Co to jest? Drops card, tarot, card effects, double. Nie wiem, czy to jest dobre. Zobaczmy, co tutaj mam za to. Okej, okay, mamy Biblię. Biblia jest dobrym itemkiem? Nie wiem. Dlatego na razie to wyjebane w to mam w sumie. Wolę iść po prostu chyba dalej. Więc idziemy dalej. Wow. Ja sobie rozjebałem lekko życie. Ale to nieważne. Idziemy teraz na bossa chyba, nie? Tak. U Soula mamy kolejnego. Okej, to... Nie, no wolę to na razie, no bombę daj mi. I tak nie widzę tych roomów turbo sekretnych niestety. To idziemy teraz na bossa dalej. Dobra, wow. Okej, fajne. Idziemy dalej. Szybko. Szybciutki challenge to jest. Bo mogę tak szybko grać. Jestem dobrym graczem raczej. Wow. Kurwa, ile soli ja w ogóle mam. Ojebany. I kolejny Lucky Pen. Lucky Penny. Żegnam. Y. Consuming the item. Nie wiem, co to jest. Nie chcę się na tego grać, bo nie mam potrzeby się bawić w pojebane itemki. Po prostu takie coś robić, nie? To jest lekka beka. Czekaj, to jest boss room od razu, o lol. To nie wiedział. Dobra, aż se kurwa zobaczę ten. No. Zwycięstwa, dobra, dawaj. Screaming bomby po prostu.
Opa. Angel Room! No i to mi się podoba. Dawaj, dawaj. By two damaging auras. Ty, dobre to jest. Bez to i tak mam ten. A to idziemy dalej po prostu, nie? Nie ma co. Najszybszy challenge w życiu, jaki zrobię, mi się wydaje. Ja mam idealnie pół H P. Pół H P tego. Pół czerwonego i pół soulowego, więc to też jest całkiem fajny. Kurwa, ja mam pin. Nienawidzę pina. Spawns Beggar or Devil, Devil Creep, dawaj. O kurwa, dobra, wyjebane.
Judgment.
Zajebiście, tak, jakiś ten fajny. Nie no, pigułę nie biorę. Pojebańcu. Uuu. Dawaj, lecimy. Missing Page. Mam teraz fajny ten. Dobra, i żegnam. To już koniec pokoja, lol. Oj, mamy serduszko. Dobra, szukamy sklepu. A znaleźliśmy sklep. No, to w sumie nic nie muszę szukać aktualnie, no. Patrzmy, co my tu mamy. Mamy takie piękne rzeczy jak... No właśnie, nic. To jest jakiś fajny item. Co my tu mamy? A, chujowe wszystko to jest. Ja po prostu wezmę tutaj, pójdę i spierdalam. Nara. Szybko daj tutaj boss rooma jakiegoś fajnego. To będzie git. No i mamy gitarę. Już boss, to już koniec. Tak, lecimy na bossa i koniec, kurwa. Papa. I lecimy na matkę. Bierzmy sobie serduszko i lecimy. No, takie jajca robimy. Taki kurwa szybki run i do biblioteki ram pam pam. Ręczap, to dawaj bierzemy to i to. I se kurwa, żeby mieć na Bookworma, że jak dostaniemy kolejną książkę, to będziemy mogli mieć go.
Papa. Dobra. Co my tu mamy? No, mamy bossa. Papa. Papa. Dobra, to już mam załatwione. Też dziękuję. Kurwa, ale tyle itemów mamy. Takie pojebane sprawy to są. To jest to. O kurwa. Taki ziomek tam. No nie. Nie myślałem, że oni tam są. Da, daję mi soula. No idealnie. Co my tu mamy? Faded Polaroid. Dobra, nie przyda mi się to i tak. Ała! Co my tu mamy? A jest Treasure Room. A ja nie na Treasure Rooma nie mogę mieć, bo niestety jestem... No nie mam po prostu Treasure Roomu w ogóle, nie? Bo to jest challenge. Uuu. Daj to. Ja mam trzy czarne serca. Uuu. I to jest zajebista sprawa. Mordini. Teraz mam taki kurwa ten. A i tak muszę iść na ten. Mam Harta i Tlivesa, żeby ten skończyć to, więc to jest generalnie super wiadomość. Challenge jest łatwy w chuj. Naprawdę, to nawet nie jest challenge dla mnie. Jeśli mam być szczery. Dla mnie to jest przyjemność takie granko Tombą. Nie co za... Bo Fetus in the Jar mi się wydaje, takie bombowe efekty robi. Skitu, kurwa, umarł od moich mocy. Nie wiem, nie ma napisane. Ale raczej to on to robi, dobra. Ten, pyk, pyk. Krótkie skupienie. Super, przeżyłem. Kolejny. A nie biorę tej tabletki, bo nie potrzebuję. Proszę bardzo. Co my tu mamy? Secret Room. No i pa. I kolejna skrzynka. Wow, bomba zła. Teraz mnie kurwa chciała dopaść. No daj, to rozwalamy, to rozwalamy, to rozwalamy, to rozwalamy. Dwa soul hearty. Nie no kurwa, jak to jest pojebane. O Jezu, straciłem. Nawet nie wiem, dobra, idę po to. Idę po jednego soula. Niech będzie. No idziemy na matkę. Na mamę. Mamuśkę. W takim razie. piętnaście minut w ogóle. Jakiś speedrun pojebany. Okej. P. Co my tutaj mamy? Hmm. Nic ciekawego to nawet nie jest. Więc nie będę tutaj ryzykował rozjebaniem rana, bo i tak nawet nie muszę tutaj iść. To jest tylko ten. Za to, że pokonałem matkę poniżej dwudziestu minut. Ja mam Curse of Darkness. Ja pierdolę. Po co? Żegnam, panie kolego. Idziemy tutaj, bo jest większa szansa na to, że trafię do boss roomu, bo i tak to już chcę. To jest jedyna rzecz, jaką chcę zrobić aktualnie. No i dzięki, gro, że no. Że kurwa ten. Męki się lekko skończyły. Bo czarne serduszko weszło do akcji. Nie muszę się, nie musiałem się z tym pokojem jebać, na szczęście. Okej, żegnam. Ja pierdolę, aż się Jebałem. Kurwa, trochę głupotę robię z tymi bombami. Zbyt, zbyt mocno kurwa ten, dostaję tych bomb. Za często dostaję do swoich bomb po prostu. To nie moja wina. Spokojnie znoszę. Kurwa, tych ziomków nie znoszę czerwonych. Gdzie są? Ja nie widzę, kurwa, no chodźcie tu się bić. Ja pierdolę, no chodź. Nie wiem. No wiesz co? Daj, robimy takie coś. Mogę takie coś robić w tej grze w sumie, bez kitu mogę po prostu speedrunować bossa. Ta, X D. Mogę też tak przy bossie? To akurat muszę przejść. Dobra. Okej. Okej. Ty, no jest dziwnie, bo mam trochę mało H P, ale dobra, dobra. Powinno się udać. No nie to. No i widzę w tym. No ale spoko, jak mogę ich widzieć na jednym tym. Ja pierdolę, jeszcze piny, nie? Nienawidzę pinów. Okej. Przeżyłem. Idziemy teraz chest room, jakie są skrzyneczki jakieś fajne.
Czy mi się chce? Tak trochę mi się powinno chcieć. Okej. Okej, dobra, dawaj, na spokojnie, na spokojnie. Kurwa, mówiłem na spokojnie! Dobra, nieważne. Na spokojnie to robię. Nie ma co kurwa ten się spieszyć. Oj, ja. Bo nie ma znaczenia. Ja pierdolę, jak, jak teraz przez to przejebę grę. Raczej nie. Skurstaja. Chyba nie działa, mi się wydaje. A bez kitu Black Candler ten, to ten, wpływa na to, że się to się nie dzieje, lol. Dobra. Ty. Jaka jest sunia jest, nie? Dobra, mamy to! X D, udało się. Ha. Karta chaosu. Dobra. I to jest challenge. Tak, taki krótki odcinek, taki krótki challenge był pojebanie prosty. Lol. Więc no, jeśli ktoś by chciał jakiś prosty challenge sobie przejść na start gry, no to polecam Demomana. Zajebisty jest. No, więc także to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Widzimy się jutro o szesnastej. Jak zawsze. I co? Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia, nie? Daj łapkę w górę, jak ci się podobało, suba, jak chcesz być na bieżąco i komentarz, jak chcesz coś napisać, no. Więc no, trzymajcie się, do jutra, do poniedziałku. Tak. No, więc papa po prostu, do następnego, no. Papa, nara, elo, elo, trzy dwa zero. No. Papa, X D.